Dzień dobry i witamy ponownie na kanale Paulato. Dziś wspólnie zobaczymy, jak najlepiej dopasować sofę lub narzutę na sofę w kolorze beżowym albo w innym neutralnym odcieniu. Z pewnością w przypadku koloru waniliowego łatwiej jest dobrać ciepłe tony, ponieważ sam waniliowy już z natury jest nieco bardziej przytulny jako kolor. Możemy spróbować na przykład z bordo, które zachowuje to poczucie przytulności w domu, a jednocześnie dodaje odrobinę więcej koloru. Albo możemy wypróbować musztardowy, który nadaje naszemu wnętrzu jeszcze bardziej wyrazisty, jeszcze jaśniejszy akcent. Alternatywnie, zwłaszcza w tym letnim sezonie, możemy spróbować połączyć nieco świeższe kolory, aby spróbować zrównoważyć temperaturę. Możemy na przykład spróbować połączyć niebieski z anyżowym. W ten sposób nadamy pomieszczeniu nowy akcent kolorystyczny i już dzięki temu wprowadzimy odrobinę więcej świeżości niż wcześniej. Jeśli chcemy, możemy jeszcze bardziej wzbogacić sofę, dodając trzeci kolor. W tym przypadku poleciłabym piękną, optyczną biel, która doda jeszcze więcej światła. Idealnie na tę porę roku. A wy co wolicie? Wolicie świeże odcienie, czy raczej pozostajecie przy ciepłych tonach? Dajcie nam znać w komentarzach, zostawcie lajka i zacznijcie nas obserwować.